Katarzyna Nowocin-Kowalczyk. Dziękuję. Dałeś mi życie, choć przecież o nie nie prosiłam. Dałeś mi szczęście, choć jakże często grymasiłam. I miłość też mi dałeś, i radość podarowałeś, a w trudnych chwilach anioły swe do mnie zsyłałeś. I dzieci także mi dałeś najlepsze z najlepszych, aby wsparciem mym były podczas dni pochmurniejszych. Dałeś mi siłę, bym przeszkody pokonywała. I dałeś serce, bym innym ofiarowała. Często głosu nie słuchałam, po swojemu żyłam. I tak oto z własnej woli ciemności doświadczyłam. Krzyczałam, gdzie jesteś, Boże, i czemu to robisz? Zła byłam na Ciebie. Wierzyłam, że mnie nie lubisz. A Ty, jak mój dobry tata, z uśmiechem patrzyłeś. Czekałeś, aż zrozumiem, bo jednak mnie lubiłeś. Dużo tych lekcji było, wciąż o coś się potykam, ale wiem już, że jesteś i wszędzie cię spotykam. Dziękuję, że jesteś tato. Tak wiele mi dajesz. Im bardziej ci ufam, tym więcej dobra dostaję. Nie muszę się już martwić. Spokój w mym sercu gości. Dajesz mi, co potrzebuję i wiele miłości.